Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry Hue. I w ogóle zobaczcie, co to za poziom posrany. Widzicie to? Przecież tego się nie da zrobić. Ja nawet nie wiem, jak to zatrzymać klocki. Wiem tylko tyle, że tutaj jest... Kurczę, zapominam, że na spację się skacze. Wiem, że tylko tutaj jest o coś takiego, ale żeby to zrobić, to ja bym nie wiem, co musiał zrobić chyba. Bo ja muszę ten pomarańczowy sobie przenieść aż tam. A wystarczy, że tutaj on dotknie tych spalin, co one tu spadają. No teraz to spadnie skrzynka na dół. Bez sensu, nie? Bez sensu. Ja też tak uważam, że bez sensu. Dlatego trzeba jakiś inny sposób tam znaleźć. Bo tą skrzynkę trzeba tam przenieść. A na pewno, ale to na pewno... A czekajcie, to jest wyłączone. To może nie trzeba mieć jakiegokolwiek koloru. Wystarczy mieć na przykład... O! Skrzynkę przenieść tam. To też jest taka opcja. Zaraz sprawdzimy zresztą. Co za różnica. Wystarczy położyć. O, tyle. I teraz doskoczyć. A, nie doskoczę. Jednak się tak nie da. Dobrze, to włączmy na chwilę. I musimy tak przesunąć, żeby to ładnie doskoczyć. Wydaje mi się, że nie w tą stronę. Ale gdzieś tutaj obok. Czemu w ogóle to tak działa dziwnie? Czemu tego na przykład przesunąć nie mogę na tamtą stronę? Chyba że to musi być włączone. O nie, najgorzej. No to wtedy, tak jak mówiłem, to nie działa. To może być problematyczne. I to bardzo, bo to powinno być pomarańczowe, a nie niebieskie. Ale sprawdzimy, może mi się uda, może to jest, wiecie, kwestia tylko przeskoczenia w odpowiednim momencie, czy coś, nie wiem. Nie sprawdzałem. I teraz muszę włączyć niebieskie, żeby zamknąć bramę. A żeby przejść na górę, muszę wyłączyć pomarańczowy, przez co się włącza to, czyli musi być pomarańczowy. No musi, no nic innego nie zrobię, więc mamy z powrotem. Teraz pytanie, jak ją przenieść przez to coś? Bo to się cały czas leje. Nawet jak wyłączam prąd, to się cały czas leje. Mogę jedynie wyłączyć kolor, ale co mi to da, bo spadnie to po prostu. Jakbym zrobił tak teraz. Czekajcie, ja to zaraz wykminię, żeby tylko na przykład jeden klocek był wyłączony. O i cyk. Coś takiego. Zrobimy teraz szybki tak i tak. No nie. To nie tak działa. Trzeba to jakoś inaczej. A jak przepchnę przez to, to to spadnie? Nie, nie spada. Czyli tutaj klocka nie musi być pomalowanego, więc dajcie mi jakikolwiek kolor. Tutaj nie musi być pomalowany. Ale teraz... O nie. Jak to przenieść na drugą stronę? To jest jeden z tych poziomów, które mogą być problematyczne i to dosyć bardzo. Bo nie może to być ani fioletowy, ani niebieski. Musi to być 100% pomarańczowy. I nie wiem, jak to do końca zrobić. Chyba że właśnie coś takiego zrobić. O, poczekać, aż to sobie przepłynie na tamtą stronę. To sobie przepchnąć lekko tutaj. Ja pindolę, jakiś kropla bez kidu mi spadła na tą skrzynkę. Dobra, niech to szybciej sobie poleci. Trzeba uważać na te krople śmieszne. O, spadła teraz wszystkie. Teraz 3, 3, 3, 3. A! Dawaj, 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 dawaj.
Przepchnij. Jeszcze. Jeszcze sekundę. A! No nie! Nie ten kolor wyłączyłem z powrotem. Ach, dobra. O! Kurczę, by mi na głowę spadło. Zrobimy to, uda mi się, 100%, zobaczycie, uda mi się. Muszę fioletowy wyłączyć, no tak. Trzeba teraz tylko poczekać. Na spokojnie. No, na spokojnie, Maciej, no. Poczekałeś? Uff. I teraz tak. I teraz fioletowy wyłączyć. Mam nadzieję, że to zadziała, mam nadzieję, że to zadziała, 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 zadziała! Szybciej, szybciej pchaj tą skrzynkę. Udało mi się, udało mi się. Udało mi się! Dobra, teraz mogę wskoczyć na spokojnie na górę. Skoro mi się udało, to jest większy geniusz niż sądziłem. Po prostu we mnie drzemie potencjał, o którym nie miałem nawet pojęcia. Dobra, teraz nie zgin, Maciej, nie zgin, proszę ciebie. Dziękuję. No, co to jest? To jest? Jak ja mam przez to przejść, przepraszam bardzo. Wyłączyć mogę połowę tylko z tego. Dobra, ale zrzućmy sobie tą skrzynkę najpierw. A, bo muszę tutaj, o, sobie pyknąć. Jest ten, jak sobie wskoczę tutaj, nic, okej. Okay. Niebieski, spadaj na dół. I teraz tak pewnie muszę zrobić, że to przepchnąć na drugą stronę. Wyłączyć prąd, żeby móc sobie stanąć gdziekolwiek. Więc włączmy ten, tu zostaw tą różową skrzynkę. Różowy może nam się jeszcze przydać. Dlatego trzeba to zrobić tak, żeby nie stracić różowego koloru. No a to skrzynka i tak będzie pomarańczowa za chwileczkę, więc co za różnica. Okej. Teraz sobie wyłączę prąd. To nie jest najlepszy pomysł. Dobra, trzeba wyłączyć prąd tak, żeby mógł sobie wskoczyć tutaj na górę. Na spokojnie. Czyli mniej więcej w tym momencie przepchnąć sobie na spokojnie skrzynkę i tam wskoczyć. I będziemy mieli cały poziom chyba skończony. Tak mi się przynajmniej wydaje. Co oznacza, że mój geniusz mnie czasem zadziwia. Aczkolwiek mógł to być szczęście. Mogło to być zwyczajne szczęście. <gasps> Maxwell, kolejny posąg sobie tutaj stoi. Ale śmieszne. Ciekawe. Dobrze, przejdźmy sobie dalej na spokojnie. Bardzo ładny posąg. I tutaj mamy o, kolejne zagadki ładne. Tutaj musimy mieć... To musi być innym kolorem, więc teraz sobie wyłączmy zielony. Nie, czekajcie. To musi być zielone właśnie. To właśnie musi być zielone, więc zostawmy przy zielonym, wyłączmy fiolet, idealnie. I niech to sobie tam u góry stoi. Tutaj musi być pomarańcz, więc przejdźmy sobie, wyłączmy niebieski. O, idealnie, niech sobie wróci do góry na spokojnie, bo to trzeba zrobić na spokojniutko. A po co ja to tak robię? O nie, ja wiem, jak to trzeba zrobić. Żeby wejść na górę, trzeba najpierw zrzucić wszystkie skrzynki na jakikolwiek kolor, czyli tak, to zrzućmy na ten. Wyłącz ten kolor, idealnie, niech zostanie przy ten, tu wyłącz zielony, tu wyłącz pomarańczowy. Tu wyłącz zielony. Kurde, nie zdążyłem.
Wpadnie mi na głowę. Dobra, wyłącz pomarańczowy. No spokojnie, niech zostanie u góry, bo będę musiał przejść po prostu i wyłączenie koloru będzie głupotą. I tutaj wyłącz mi różowy i ja sobie na spokojnie już przejdę. Nie! Dlaczego? No to wracamy z powrotem. Wyłącz pomarańcz. A tutaj wyłącz zielony. To już na spokojnie sobie wejdę. Na spokojnie sobie wejdę. O, idealnie. Nie wiem, co tutaj jest, co to za przejście. O nie, zapomniałem. Dlaczego ja mam pół mózgu tylko? Dosłownie. Przecież ja nie miałem wszystkich włączonych. Dobra, najpierw sobie przejdźmy na spokojnie wszystkie. O, idealnie. I teraz tak, wyłącz mi różowy. Będę musiał z 10 lat czekać, aż to się zrobi. Od razu się przełącza i wyłącz mi pomarańczowy. Idealnie. A i to już może sobie na spokojnie spaść, bo on sobie tam spokojnie wróci. I wyłącz mi zielony. No i ja sobie mogę tutaj zeskoczyć nawet. O, przejść sobie na spokojnie pomarańczowy i różowy, Maciej. Pamiętaj, pomarańczowy i różowy wyłącz. Nienawidzę misji, w których coś takiego trzeba robić, bo to jest zbyt trudne dla mnie. Mój mózg wtedy nie działa. No nie, nie spadaj mi. Ja chciałem skrzynkę tam wepchnąć. Żółty? Ja pindolen! No przecież naprawdę mam dzisiaj jakieś pół mózgu tylko. Nawet nie pół mózgu, to jest kurczę 1/8. Przecież to tak prosty poziom, a ja go przejść nie potrafię. No bo mózgu nie używam, no tak zdarza się. Spadnie mi na głowę. Dziękuję. I tutaj już będziemy wyłączyć pomarańczowy, to tu już możesz spaść na spokojnie. O, i wyłączyć mi zielony. Teraz na spokojnie to zróbmy. Bez skoków, bez biegania, bez jakichkolwiek głupich akcji. Po prostu przebiegnij na spokojnie. Zrzuć to. Skocz na górę z powrotem. Przebiegnij się na spokojnie, wyłączając też kolory. O, proszę bardzo, tutaj zielony. Na spokojnie sobie zejdź bez skoków. Idealnie. Teraz sobie przejdź. Wyłącz tutaj. W zasadzie powinien być wyłączony fioletowy. Nie wiem, jak to się stało, że jesteś zielony, spadając na dół, ale okej. Tu wyłącz mi. W zasadzie na razie żaden. I teraz wyłącz niebieski. Idealnie. I tutaj... Czemu to jest nie ten? O, coś czuję. Czuję smrodek. Dobra, wyłącz mi na razie ten niebieski, żebym mógł sobie wskoczyć na spokojnie do góry. O, idealnie zresztą. I teraz sobie przejdźmy, żółty weźmy. Dobra, to już prześnięte jest takie, tak powiem to tak, wiecie, taką gwarą śródziemnomorską czy jakąś tam. Prześnięte i tyle. Tak to jest po prostu. Dobra, to nie było jednak takie trudne, aczkolwiek ja miałem z tym problem, bo nie używam mózgu zbyt często, jak widać. Albo przynajmniej nie zdarza mi się. Czekajcie jedną minutkę dosłownie, bo jestem ciekawy. O, uwielbiam włączenie tej mapy. 2 na 5. Ojej, szukanie tych flakoników tam osobno będzie ciekawe. Ale jestem ciekawy, co po prostu mi to da. Na przykład, nie wiem, jakieś nowe zakończenie czy coś. To by było ciekawe w zasadzie. Ale raczej wątpię, że coś takiego dadzą. Po prostu, że będzie, nie wiem, osiągnięcie czy coś. Tu muszę przejść później. Zgadnę, że tutaj muszę przenieść skrzynkę.
I ta skrzynka nie może być czerwona. Rozumiem. Ale może być żółta, chyba. Albo niebieska. Może być chyba kolorowa. Teoretycznie. Później i tak mi to będzie potrzebne inaczej. Więc wrzuć tą skrzynkę tutaj, wskocz na górę. Aha, no proszę, to tak to wymyślili. No to sprytnie, powiem sprytnie. Dobra, teraz sobie przeskocz na spokojnie. Niech niebieskie zostanie, co za różnica jaki kolor będzie. Przynajmniej mam taką wrażenie, że nieważne jaki kolor, bo tutaj muszę mieć zwyczajnie czerwone. Pół mózgu po prostu. Po prostu pół mózgu. No to może zostać niebieskie, no nie ma różnicy. Ale to musi być czerwone. Fajnie, że teraz pomyślałeś, Maciej, że ci się udało czasem pomyśleć, użyć mózgu. A teraz jak to zrobić, pytanie? A, zakrywać to po prostu, dobra. To... Ale czekajcie, nie, jednak nie. Zakrywać, bym musiał tą skrzynkę tam nas zrzucić stamtąd. Jak to otworzyć? Też to otwiera to? Nie, chyba. Tak, otwiera to też, dobra. To przerzućmy sobie tamtą skrzynkę, ale niech będzie... A, też musi być żółta. Zrobimy tak. Tą skrzynką sobie zakryjemy na spokojnie, bo to żaden problem będzie. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, żeby niebieski mi nie leciał. Żółty sobie tu przeniesiemy na spokojnie, bo i tak bym tego nie zrobił na raz, więc muszę iść po tamtą skrzynkę. Przez co sobie tutaj zostawimy żółty, wyłączymy sobie niebieski, dzięki czemu będziemy mogli sobie na spokojnie wziąć tamtą skrzynkę u góry. No, wskoczysz na to, czy nie? Masz problem jakiś z tym? Dobra, i teraz niebieski wyłącz, żółty działa. Tutaj spadnie mi na głowę, dziękuję, to sobie zrzucę. Tam będzie zielony potrzebny jeszcze jakiś, oj, oj, oj. Ciekawe, ciekawe, co tam się dzieje. Dobra, tu możesz mi zakryć to od razu. Tu sobie przeskoczę na spokojnie, wyłącz mi na przykład zielony, zielony może być wyłączony jak najbardziej. Na szybko czerwony, pójście na górę po klucz, z powrotem na dół, wyłączenie niebieskiego. Tak mi się wydaje, że to może już będzie stać tutaj czerwone, nie ma żadnego problemu. Wskoczyć? Dziękuję. To sobie mogę już przesunąć w takim razie, żeby tu wskoczyć. Czerwony mi wyłącz. O. Idealnie. I teraz tak, niebieski bodajże mi potrzebny. Tu będzie żółty, więc na szybko lecimy, wyłączamy żółty, później fioletowy ładny. I tutaj mamy, oj, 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 o, o. Dobra, to nie jest koniec misji jednak, bo musimy zrobić coś takiego, że tą skrzynkę na przykład przenieść sobie tutaj. To też taka opcja życia jest. Ale jak sobie ją po prostu postawię, to nic się nie stanie. O, idealnie, widzicie? Dobra, przejdziemy sobie na spokojnie. Teraz cyk, o. To nie było trudne. To było w zasadzie prościutkie. Znaczy, było łatwiejsze niż poprzednie. Tu chyba mogę po prostu zbiegać, chyba że potrzebny mi jakiś specjalny kolor, jakim jest fioletowy 100%. Albo nie?
Co jest? Tak po prostu klucz stoi? A, no jest. Po prostu pół mózgu, po prostu mózg, coś tam. Aż się pokręciłem, no. Dobra, tu ten zwyczajnie. Będziemy musieli sobie wbiec z powrotem na górę, dlatego są te kolory. Nie skminiłem od razu. Poczekaj, Maciej, nie spiesz się tak, powiedziałem, nie spiesz się. Teraz żółty. Wyłącz, bo to już się pokolorowało. Tutaj... A, czerwony, czerwony! Dobra, niebieski. Idealnie. Tutaj już czerwony będzie. Zresztą pomarańcz sobie <laughs> wyłączę, co za różnica. Nie muszę czekać, prawda? Teraz możemy sobie... Ciekawy jestem, czy tam przykład coś tutaj jest. Ha! No, nie, chyba nie ma. Ale jeszcze raz spróbuję. Niech to sobie tam spadnie na ziemię. O, idealnie. Ha! Chyba pomarańczowy leciał jeden. Dobra. Witam ponownie. Znaczy w zasadzie pierwszy raz, ale okej. Pan Palec, zobaczcie, jak tam stoi. Kosmos, co on tam robi? Panie Palec, proszę stamtąd pójść. Tu mam jakiś kolor fioletowy. Jaki mi tu będzie potrzebny kolor? Wydaje mi się, że fioletowy, 100%. Więc zostawię tutaj przy fioletowym. Tu sobie zrzucę. Przy okazji, jakikolwiek dajcie mi kolor, niech spadnie na spokojnie. Tu sobie włączę w pomarańczowy, zrobię tak. O, idealnie. Dzięki temu mogę wejść tutaj na spokojnie. Tego nie przesunę, ale przynajmniej to spadnie gdzieś tam. No i teraz co? No i teraz będę musiał z tamtej strony wejść chyba. Tak mi się wydaje, bo tutaj chyba już nic nie zrobię. Dobra. Idziemy z tamtej strony. Dobra. Dawaj mi. Dobra, wyłącz już ten zielony czy jakiś tam kolor. Skocz na to, dziękuję. Jesteśmy tutaj. Jestem ciekawy, czy coś tutaj może być ukryte. A może być, jakby nie patrzeć. Nie! Nie zdążyłem przesunąć, spanikowałem. Nie lubię panikować. No zresztą kto lubi. Dobra, tu jest chyba zielony. Tutaj nic nie ma. Tam wejść raczej nie chcę. Z tej strony będę musiał tam wejść. Tutaj chcę wejść u góry. Chyba raczej nic tam nie ma takiego potrzebnego mi za bardzo. Tutaj by się coś przydało, żeby to zablokować. Bo mam albo zielony wyłączam, albo różowy, który nie wskoczę do góry. Ojojoj. Dobra, tu trzeba już pomyśleć troszeczkę bardziej. <clears throat> Musiałbym wejść na górę. Wyłączając pomarańczowy, przejść sobie na prawą stronę i tak zrobimy. Wyłączając pomarańczowy. Szybko, daj mi różowy na przykład. O, idealnie. Wyłączę sobie pomarańczowy na spokojnie. A, i to mi zamykasz tam. Dobrze. Teraz mi włącz jakikolwiek kolor. Mam skrzynkę. Tą skrzynkę wydaje mi się, że muszę zrzucić na dół, więc ją sobie tutaj zrzucę. Przy okazji sobie wyłączę kolor jakikolwiek. Nie, tu nic nie ma, dobrze. Nie tędy. Macie, nie tędy. Już chciałem tamtędy skakać. Jak głupi, po prostu jak głupik. Normalnie jak te rybki. Teraz sobie na spokojnie będziemy mogli tutaj to zrzucić. Kurczę, przestań mnie straszyć. Tak się nie robi. Ja pindole, no...
Dlaczego? Dlaczego mi to zrobiliście? Zapomniałem, że to jest niebieskie. Dobra, to najpierw tutaj. Wyłącz mi pomarańcz pierw, tu mi teraz zielony. Co ten palec tu robi? Ja nie wiem. Ja cię kręcę, no zapomniałem, no zdarza się, no. Ojeju. Po prostu, czemu to jest fioletowe? A, bo wyłączyłem zielony później, okej. Dobra, rozumiem. Ale teraz sobie polecimy tutaj. O, dobra, jednak nie trzeba było. O, teraz sobie spadnij, no spokojnie. Tutaj nic nie ma, tutaj też nic nie ma. Tu raczej też nie, więc możemy iść na górę. To sobie lekko wysunę. A! Znowu spanikowałbym. No ale zdążyłem przesunąć ładnie, pięknie. I teraz tak, jak ja to zrobiłem? Poszedłem na górę. Co oznacza, że zrzuć mi to na dół. Daj mi jakikolwiek kolor. Przy okazji sprawdzę tutaj, tutaj nic nie ma. Pomarańczowy. Teraz jakikolwiek kolor. Zrzuć to na dół, Maciej, ale teraz używaj mózgu trochę więcej. Jednak trzeba czasem użyć tego mózgu. Jednak on jest potrzebny. Po to go został wymyślony, stworzony czy coś tam. O, idź teraz tą stroną. Wyłącz sobie zielony. Co? Czekajcie, bo ja nie wyjdę tędy teraz. Trzy. Wyłączę niebieski, to zginę. Wyłączę zielony, to zginę. Ojojoj. A, czekajcie, nie. To też nie, tak nie zadziała to za bardzo. Chyba że zrobię... Ej, nie wiem, jak to zrobić. Centralnie nie wiem, jak to zrobić. Mógłbym to sobie zrzucić, teoretycznie. To muszę przenieść tutaj. Więc musiałbym się znaleźć tutaj. Ale przejść tędy nie mogę, bo jak wyłączę zielony... Jak włączę z powrotem zielony, to zginę. Chyba że to będzie zielone i to sobie spadnie na dół. To mi przyblokuje, no ale to nie spadnie na dół. Żadnym sposobem nie spadnie to na dół. Kurczę, dlaczego takie trudne misje robią w tej grze? To jest zbyt trudne na mój mózg. Mogę to sobie zrzucić, ale to mi nic nie da. Mogę wrócić na górę i to też chyba raczej mi nic nie da. Patrząc na to, że tutaj nie mam nic do zrobienia. Tędy przejść nie mogę. Mogę przejść tędy, ale co mi to da? Jak wyłączę niebieski, to zginę. Więc nie wiem, nie mam pojęcia, wiecie? Kolejny poziom, którego zrobić nie potrafię. Naprawdę nie wiem, jak to zrobić, wiecie? Mogę to przesunąć, ale to mi nic nie da. Mogę to tu przesunąć, ale to też mi nic nie da. Dawaj, szybko. O, idealnie. Nie wskoczę tam nawet. Chyba że lekko wysunę i sprawdzimy, czy to się zablokuje na tym. Zablokujesz się? Jasne, że tak.
Nie wierzę. Co się stało? Przepraszam bardzo, co się stało? Nie. Wiecie co, zostawmy ten poziom już na następny odcinek. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć.